Jak udało ci się przeprowadzić uchwałę, że MKZ Katowice nie rozmawia z partią, tylko z administracją rządową, czyli z wojewodą można, z pierwszym sekretarzem nie?
Była taka sytuacja, że kilkakrotnie przewodniczący związków tych zakładowych ogniw Solidarności przychodzili i kilka razy spotkałem się z tym, że oni są jakby molestowani przez podstawowe organizacje partyjne w swoich zakładach, że tutaj ci szefowie tych POP, Podstawowej Organizacji Partyjnej, no, robią na nich nacisk, straszą i tak partia, krótko mówiąc, wchodzi z butami do tych zakładowych komisji Solidarności. No i wtedy postanowiłem, że musimy tym ludziom wszystkim pomóc, żeby i dlatego podjęliśmy uchwałę, że nie wolno rozmawiać z podstawową organizacją partyjną, no bo to są, tego już w uchwale nie było, że to są krętacze, ale jest, że wolne związki zawodowe nie są organizacją partyjną i z władzami partyjnymi nie ma o czym rozmawiać, że no, także to do tego, dlatego z tego powodu właśnie.
Czyli z wojewodą tak, a z pierwszym sekretarzem Komitetu Wojewódzkiego PZPR-u nie.
Pamiętam, jak byliśmy w pewnym momencie ja ze Świtoniem chyba, albo z Rozpłochowskim, pojechaliśmy taką delegacją do Jastrzębia i pamiętam tą wrogie nastawienie Jastrzębia do nas, do naszej trójki, przeciwko Świtoniowi, że no, chyba partia <laughs> nie lubiła Świtonia, dlatego go prześladowała. I cały ten zarząd jastrzębski był w takim duchu PZ, tym no, partyjnym, żeby, tym bardziej, że Sienkiewicz miał codzienne kontakty z sekretarzem wojewódzkim partii, z Kiczanem, ale pamiętam ta wrogość, że my się odcinamy od partii, że tutaj podnosimy Świtonia do znaczenia w tym regionie. Pamiętam, jak Stawski miał taki duży pęk kluczy i ja tam coś się odezwałem przeciwko partii, on wziął te klucze i na mnie chciał rzucić. Nie? Oczywiście to mi odkrywało ich nastawienie, z kim mamy tutaj do czynienia.
Ale on, nie wiem, czy chciał we mnie rzucić, czy tylko chciał mnie przestraszyć. W każdym razie taka była ich nastawienie. A na temat tego, dlaczego oni nie chcieli się wypisywać ze starych związków, no to któryś z nich, nie pamiętam, być może, że nawet Sienkiewicz, powiedział, że my nie możemy się wypisać ze starych związków, bo wtedy utracimy te wszystkie ośrodki wczasowe, które związki zawodowe miały na terenie całej Polski i że cały majątek z tych związków my stracimy. Dlatego my nie możemy się wypisać. Ogólnie to oni byli przeciwko działalności Lecha Wałęsy, nie, że no Wałęsa jeszcze wtedy miał takie poparcie społeczne, ale oni już tego poparcia nie dawali. Oni chcieli być jakby siłą alternatywną do tego spontanicznego ruchu związkowego, który powstał w Gdańsku.
Po powrocie z Rzymu, z wizyty u Ojca Świętego, Świtoń zaatakował po raz pierwszy Rozpłochowskiego, jak on był we Włoszech na spotkaniu ze związkami zawodowymi. Czy to były tylko ambicjonalne sprawy?
Myślę, że to nie tylko były, może trochę tych ambicjonalnych spraw było też, ale głównie to był atak przyjaciół, w cudzysłowie, Świtonia, tych 270 ludzi, którzy są zarejestrowani w IPN-ie, którzy na niego donosili, mieli na niego wpływ. I to była jeden z elementów, który miał wykończyć naszą działalność. Właśnie po wprowadzaniu różnego rodzaju zakłóceń. I ta sprawa, bo tutaj Świtoń kierowany przez swoich doradców, a takim najważniejszym wtedy to był ten Siebielec, tak?
Siebielec. I drugi był Cebula z kolei.
No więc właśnie, to już było zorganizowane i nie wiadomo przez kogo, bo Cebula był pod dużym wpływem Michnika i tam tych kręgów. Także tutaj lewica, czy to ta lewica z ludzką twarzą, ta, która rządziła Gdańskiem, czy też ta lewica tradycyjna, No one razem zadziałały po to, żeby rozbijać nasz związek.
Ale przecież atak Wałęsy poszedł na lekki, głównie na Annę Walentynowicz, ale poszedł też na środowisko Gwiazdów.
Tak, no atak Wałęsy, czy też Wachowskiego, który tam rządził Wałęsą i był jakby przekaźnikiem tej polityki.
Ale Świtoń praktycznie rozrabiał przez tych swoich ludzi, tam miał chyba 17 zakładów, na każdym spotkaniu
Atakowali.
w hucie. Jak wyście to odbierali? Bo ty byłeś świadkiem, ty nie byłeś uczestnikiem.
Tak. No słuchaj, no myśmy to tak odbierali, jak społeczeństwo odebrało to na samym początku, że Bolek był agentem. To był taki szok. To jak to Rozpłoskiego ojciec ubekiem? No to jest prowokacja. To jest, normalnie to jest prowokacja wymyślona przez SB i myśmy byli nawet tacy oburzeni, że nawet żeby ktoś to przeczytał, żeby wyszedł z sali, coś takiego, były okrzyki, wiesz, to po prostu było
Mhm.
takie emocjonalne podniecenie, że to jest specjalne robione,
Naturalne.
A jak to te awantury świtoniowe odbieraliście?
żeby Andrzeja... No ale to było bardzo męczące. To jest raz bardzo męczące, a po drugie, jak sama wiesz, Jacek, coś się już ustalało, już się kończyła pewna kwestia do zamknięcia, to taki Cebula, czy ktoś tam, kurde, wyskakiwał, coś, temat zmieniał, sala znów po prostu, wiesz, te forum ginęło forum, bo to godzina, która 10, a jeszcze nie idzie po prostu zamknąć zebrania. No i to wiesz, i połączenia te miejskiej komunikacji i tak dalej, ludzie mają pociągi różnego rodzaju. I to były takie sprawy, te zebrania, które były, tam były takie zebrania, że one były nieskończone.
500 ludzi tam się zgromadziło.
Bo jeżeli chciało się coś załatwić, to nie było kworum już później. A ktoś to specjalnie rzucał takie tematy, nie? No przecież tam były w ogóle afery, tam facet mówi, panie, a tam krzyczy, nie, ten a ten to jest ubek, co on tu robi, nie? No po prostu, wiesz, no czy to było ubek na ubeka, ja nie wiem, ale ktoś tam kogoś rozpoznał i już ferment, i już jakieś tam zawirowania, no i to...
Ubek na ubeka.